200 km na godzinę na ekspresówce. Mandat 2,5 tysiąca złotych, 15 punktów karnych i odmowa przyjęcia, bo kierowca to poseł. Tak zaczyna się historia, która znowu rozgrzewa opinię publiczną i pokazuje, jak działa immunitet w praktyce. Poseł Łukasz Mejza został zatrzymany przez policję na drodze S3 w okolicach Polkowic. Funkcjonariusze nie wiedzieli, że to parlamentarzysta. Po zmierzeniu prędkości 200 na godzinę przy ograniczeniu do 120 wystawili mandat. Poseł odmówił jego przyjęcia, powołując się na immunitet. Brzmi jak film, ale to realny problem, który dotyczy nas wszystkich, bo chodzi o równość wobec prawa. Sprawa trafi teraz do Sejmu. Tylko posłowie mogą zdecydować, czy uchylić immunitet, by Mejza mógł ponieść odpowiedzialność jak każdy inny kierowca. Sam parlamentarzysta przyznał, że źle zrobił, przeprosił i zapowiedział, że jeśli prawo pozwoli, zapłaci mandat lub zrzeknie się immunitetu. To nie pierwszy raz, gdy immunitet budzi emocje. W Polsce chroni on parlamentarzystów przed nieuzasadnionymi działaniami organów ścigania, ale coraz częściej staje się tarczą przed konsekwencjami zwykłych wykroczeń. Społeczne reakcje są jasne. Ludzie oczekują równego traktowania. Zaufanie do polityków w Polsce spada, a takie sytuacje tylko to pogłębiają. W Europie trend jest odwrotny. W wielu krajach posłowie dobrowolnie zrzekają się immunitetu w drobnych sprawach, by pokazać, że prawo dotyczy wszystkich. To gest, który buduje wiarygodność, a nie ją niszczy. Ta historia to nie tylko jeden mandat. To test dla klasy politycznej i dla nas. Czy naprawdę chcemy państwa równych zasad? Jak myślisz, poseł powinien zapłacić mandat? Zostaw komentarz, zasubskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek, by nie przegapić kolejnych analiz.